Prawie 30 stopni, 27, 28, czyli w zasadzie mamy już lato. No to dobrze, to w takim razie, skoro do lata już bardzo blisko, przynajmniej tego takiego atmosferycznego, jeśli chodzi o ciepłotę, to mam nadzieję, że też blisko do dużych wygranych, bo oto tutaj, uwaga, uwaga, będziemy szukać owadów. Jeżeli masz pomysł na to, jak odszukać owada, no to super, bo myślę, że nie jest to bardzo skomplikowane, ale wymaga spostrzegawczości. Należy przeczytać, znaleźć nazwę owadów, czytając ją z góry na dół, z dołu do góry, ze strony prawej na lewą bądź z lewej na prawą. Dokładnie w ten sposób. Jeżeli no i będzie podwyżka. Uwaga, 150 zł od tej pory za znalezienie kolejnego owada wśród naszych liter. Mam nadzieję, że uda się to zrobić. Przyjrzyj się dobrze. I mam nadzieję, że coś zaraz coś tutaj upatrzy. Pamiętajcie, szukamy poprawnych nazw, czytanych z prawej strony na lewą. O, dzień dobry.
Motyl.
Motyl. Tak jest, jest motyl. Same na M owady. O, motyl trudno zapisany właśnie od tyłu, prawda? Mucha, mrówka i motyl. Dobrze, szukamy dalej w takim razie. Kto ma pomysł na następnego owada, to proszę bardzo, 150 zł następne jest do wzięcia. Teraz, jaki kolejny owad zostanie odnaleziony? Komar, motyl, żuk, świerszcz, mrówka i mucha. To dotychczasowe odszukane owady. A jakiś następny? Coś ktoś znalazł? Dzień dobry. Halo?
Halo?
Witam. Jaki to będzie owad?
Stonka.
Stonka. Jest stonka. Bardzo dobrze, 300 zł dla pani. Bardzo dobrze, że się udało ją odnaleźć. Trudno zapisana. No to uwaga, teraz zrobimy tak. Dam aż 450 złotych, ale poproszę o dwie nazwy. O dwie nazwy. No właśnie, dwie nazwy. No, to jest już wyzwanie, bo zdecydowanie 450 jest do wzięcia. No tutaj trzeba się na pewno skupić, wytężyć wzrok. Sporo tych liter, ale też no nie wszystkie układają się w te nazwy owadów. Pamiętaj, że możesz wykorzystywać 450 dla pana. Tego świetlika widziałam, ale patyczak mi umknął, serio. Dobrze, uwaga. Znajdziemy jeszcze dwa? Uda się jeszcze? Za 700 zł. Jak zaproponuję 700 zł, to mam nadzieję, że uda się znaleźć jeszcze dwie nazwy. No, trzymam kciuki za to, żeby się udało. Mam nadzieję, że damy radę, co? No. Ja widziałam tego świetlika, no ale teraz świetlik już zaznaczony. No to jeszcze dwa. Ale trudna sprawa w tym momencie. Trudna sprawa, bo...
Patrzę się, patrzę. No dobrze, jedną, gdzie by, no chociaż jedną. <laughs> Okej, mam jedną krótką nazwę mam. W tym konkursie, bo by się zrobiło nam już bardzo, bardzo trudno. Ale będą kolejne zagadki. Uwaga, proszę bardzo. Trą, trą, trą i ciach! Zaraz się pojawi. Czary mary? Jest. O, jakie ładne. Dobrze, 500 za odszukanie różnicy. 24 obrazki, no i jeden trochę inny, ale tutaj się... <laughs> No dobra, to co? Zagramy dalej? Proszę bardzo, kolejna zagadka przed nami. A, trudniejsza chyba będzie. Trudniejsza. Bo zrobimy tutaj tak. Dokładam tutaj aż 1000 złotych. Uwaga, uwaga. 1000 złotych. 1500 złotych, bo tutaj do odszukania są aż dwie różnice. No właśnie, nie jedna, a dwie. No i też tych dwóch obrazków. Może zróbmy tak, że pokażmy ten konkurs na pełen ekran, dobrze? Proszę bardzo. No i gdzie te różnice? Aż dwie. Aż dwie. Da się to znaleźć. No mam nadzieję, że tak właśnie będzie. 3000 złotych są do wzięcia. Czy komuś się udało odszukać te obrazki? Przyjrzyj się jeszcze raz. Dobrze, uwaga, odliczam od 10, bo mamy bardzo mało czasu. 9, 8. Mam nadzieję, trzymam kciuki za ciebie. Halo? Zaraz się usłyszymy. No i dowiedzmy się wszyscy. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Witam. Które te obrazki są inne?
No moim zdaniem szóstka i czternastka.
Szóstka i czternastka. Sprawdzamy to. I to jest bardzo dobra odpowiedź. I wygrywa pani aż 3000 złotych. Serdecznie gratuluję. Uwaga, ten konkurs potrwa tylko 5 minut, no więc uwaga, uwaga, zegar startuje. A ja przypomnę, kto się może z nami bawić. Jeżeli masz ukończone 18 lat, to gorąco zapraszam do udziału w naszym programie Odszukaj otwartą linię. Pamiętaj, że płacisz za każde zrealizowane połączenie, też takie, które z nami nie połączy. Ale płacisz tylko i wyłącznie za połączenie, a nie za czas jego trwania. Jeżeli dobrze odpowiesz na naszej antenie, ile tutaj jest tych zwierząt, to wyślemy do ciebie pieniądze, nagrodę 200 zł gwarantowane i zrobimy to W ciągu 5 dni roboczych. Jeżeli chcesz dowiedzieć się czegoś więcej o regulaminie, zapraszam na 860. telestronę TVN7 bądź na www.tvn7.pl. Regulamin został zatwierdzony przez dyrektora Izby Celnej, a program realizowany jest w oparciu o licencję właśnie przez tę izbę wydaną. Pieniędzy do rozdania mamy mnóstwo, bo w naszej superloterii aż 4 miliony złotych. Okej, to skoro wiesz już wszystko, to mam nadzieję, że w tym czasie udało Ci się również policzyć zwierzęta, które występują w tym tekście. Zwierząt?
12.
Ile, ile?
12.
Nie. Ale mogę powiedzieć, że to było bardzo blisko, bardzo blisko dobrej odpowiedzi. Uwaga, 50 sekund. Trzymam kciuki bardzo mocno. I jeszcze raz przypatrz się dobrze. Zastanów się i policz jeszcze raz, przelicz. Ta ostatnia odpowiedź była bardzo blisko tej prawidłowej. Uwaga, no i teraz może. Dzień dobry. Halo?
15.
Jeszcze raz?
15.
Nie, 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 nie. Tam to było bliżej, było bliżej. 12 było bardzo blisko. Uwaga, 25 sekund. 25 sekund. Może ci się jeszcze udać? Czekam na dobrą odpowiedź. Kto wie? Uwaga, uwaga, 18 sekund. To jest ten moment, kiedy trzeba się zgłosić. 14, 13, uwaga, uwaga. 10, 9, 8, 7. No i teraz się musi udać. Dzień dobry.
Dzień dobry.
Ile mamy zwierząt?
13.
No nie w tę stronę. Proszę bardzo, czas minął, a zwierząt mieliśmy 11. No nic, kolejny konkurs przed nami w takim razie. Uwaga, uwaga. Przechodzimy sobie przez studio. Idziemy na spacer, <laughs> bardzo proszę. I przechodzimy do naszej tablicy, gdzie będziemy szukać imion męskich, oczywiście w pełnym brzmieniu, czyli żadnych zdrobnień nie będziemy uznawać i litera E musi być właśnie w tym imieniu. A, taśma nam będzie wypłacała pieniądze. Oczywiście, że taśma. Taśma ruszyła, wystartowała i już pierwsze pieniądze pojawiają się w naszym koszu i to będzie właśnie twoja nagroda. To, co uzbiera nam się w koszu, to będzie twoja nagroda. Uwaga, szukamy imion męskich z literą E. Jeżeli masz pomysł na to, co to może być za imię, przyszło ci takie na myśl, przyszło ci do głowy, to zgłoś się, bo już całkiem sympatyczna. Szukamy imienia w pełnej wersji, kolejnego imienia męskiego z literką E w pełnej wersji, w pełnym brzmieniu, a nagroda nam rośnie. Widzę, że pojawiają się banknoty 50-złotowe. To dobrze, bo to znaczy, że nagroda wzrośnie szybciej. No i co chwilę kolejne banknoty lądują w naszym... I o to chodzi. O, proszę, proszę, ja widzę, że na taśmie pojawia się grubsza gotówka, banknoty 50 i 100 złotowe, czyli teraz się zacznie naprawdę już całkiem fajna seria.
50, a za nią 3 banknoty widzę 100-złotowe. No to znaczy, że naprawdę jest miło. A i kolejny. No to to będzie już chyba teraz tylko i wyłącznie taka zielona seria banknotów 100-złotowych. Bardzo dobrze. Czekam na kolejną propozycję. Jak myślisz, co to będzie? Jakie to będzie imię? Czy coś ci przyszło do głowy? O i uwaga, dostałam potwierdzenie. Jest imię Łucjan. Dobrze? Jak najbardziej nagradzamy 200 zł dla pana. Serdecznie gratuluję. A w tym czasie co się dzieje? No, powiem szczerze, że to póki co będzie na pewno najwyższa nagroda. Bo mamy tam już sporo banknotów 100-złotowych i 50-złotowych. I teraz mam nadzieję, że ty tutaj trafisz. Tylko pamiętaj o tym, żeby nie powtórzyć tych imion. Łukasz, Michał, Władysław, Błażej i Łucjan. To są już nagrodzone odpowiedzi. Żeby zdobyć nagrodę, trzeba znaleźć coś nowego. I mam nadzieję... Jakie to będzie imię?
Bogumił.
Bogumił! A pani jak ma na imię?
Iza.
Pani Izo, 4,5 tysiąca złotych dla pani. Serdecznie gratuluję. Brawo, brawo, brawo. A już za moment Ania, o, która jest już z nami.
Dziękuję.
Cześć, Ania.
Cześć.
Apetyt na kasę za chwilkę, a jeszcze szansa w SMS grze na wygranie dużych pieniędzy. Także zapraszamy, bo 6,5 tysiąca jest do wzięcia. Oddaję pałeczkę w twoje ręce.
A za 5 minut apetyt na kasę.
<laughs> Także miłego dnia. Pa, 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 pa.
No, no, no.
Kończymy program. To jest fakt. Nie chcę na was krzyczeć, nie chcę was popędzać, ale tak sprawa wygląda. W tej chwili muszę usłyszeć odpowiedź, żebym mogła komuś pogratulować tej wygranej. Za chwilę będzie za późno. Zrób to po raz ostatni. Powiedz sobie tak, dobra, biorę telefon, próbuję jeszcze jeden, jedyny raz. Albo się uda, albo nie. 4000 złotych wędruje do miasto bez A. 4000 złotych wędruje do... Halo?